Już pan mecenas schodzi, także chwilkę. Ale wejście, panie mecenasie. Szanowni Państwo, otwieram 23. nadzwyczajną sesję Rady Miasta Kobyłka. Na wstępie pragnę poinformować, iż sesja Rady Miasta nagrywana jest w trybie audio-wideo i jednocześnie transmitowana na żywo. Serdecznie witam Zarząd Miasta, burmistrza miasta pana Roberta Roguskiego, zastępcę burmistrza pana Piotra Grubka, zastępcę burmistrza panią Karinę Jaźwińską, sekretarz miasta panią Elżbietę Jurczyk, skarbnik miasta panią Grażynkę Mościcką, kierownika wydziału panią Elżbietę Szymanowską, mecenasa pana Karola Trzaskę. Serdecznie witam koleżanki i kolegów radnych, którzy naprawdę bardzo dziękuję za dzisiejszą obecność, ponieważ była potrzeba chwili, aby taką sesję nadzwyczajną zwołać i przesunąć te pieniążki.
Na sali obecnych jest 16 radnych. Wobec powyższego stwierdzam kworum do podejmowania uchwał, a tym samym prawomocność obrad. Witam również na sali radnego powiatowego, jednocześnie dyrektora Zespołu Szkół Publicznych nr 3 w Kobyłce, pana Tomasza Szturo. Witam serdecznie. Witam również internautów, którzy oglądają naszą dzisiejszą sesję online. Obrady protokołować będzie pani Agatka Gawrych, pracownik Biura Rady. Odczytam proponowany porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie 23. sesji Rady Miasta. Punkt drugi. Przyjęcie porządku obrad 23. sesji Rady Miasta. Punkt trzeci. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na przeniesienie własności nieruchomości położonej w Kobyłce w rejonie ulicy Orląt Lwowskich w ramach odszkodowania za działki nabyte przez gminę Kobyłka pod drogę. Punkt czwarty. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności gruntowej na nieruchomości stanowiącej działkę ewidencyjną nr 168/2 z obrębu 0035,35 w Kobyłce. Punkt piąty. Rozpatrzenie projektu uchwały zmieniającej uchwałę budżetową miasta Kobyłka na rok 2016. Punkt szósty. Zamknięcie 23. sesji Rady Miasta. Kto z koleżanek i kolegów radnych jest za przyjęciem proponowanego porządku obrad? Bardzo proszę o podniesienie ręki. 16 osób za przyjęciem proponowanego porządku obrad. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Również nie widzę. Porządek został przyjęty. Przechodzimy do punktu trzeciego. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na przeniesienie własności nieruchomości położonej w Kobyłce w rejonie ulicy Orląt Lwowskich w ramach odszkodowania za działki nabyte przez gminę Kobyłka pod drogę. Bardzo proszę o wyświetlenie uchwały. Uchwała została wyświetlona. Panie burmistrzu, bardzo proszę o uzasadnienie.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, przedstawiony projekt uchwały jest skutkiem wydanej decyzji, czy efektem wydanej decyzji ZRID-owskiej zezwolenia na realizację inwestycji drogowej w ulicy Orląt Lwowskich. Kolejną decyzją wydaną przez starostę będzie decyzja ustalająca wysokość odszkodowań na rzecz każdego właściciela, którego nieruchomość została wydzielona i wywłaszczona pod budowę tejże ulicy. W związku z tym, że miasto Kobyłka posiada nieruchomości w obszarze przeznaczonym pod zabudowę, pod budowę sąsiedniego centrum handlowego, a pod budowę ulicy Orląt Lwowskich wydzielane są nieruchomości będące własnością inwestora. Przedstawiamy Państwu projekt uchwały, który Dotyczy zamiany tychże nieruchomości. Zamiast wypłacać odszkodowania, inwestor centrum handlowego wymieni się z miastem Kobyłka wzajemnie na nieruchomości.
Panie burmistrzu, bardzo dziękuję. Bardzo szerokie uzasadnienie przedstawił pan przed chwilą na wspólnej komisji, która dosłownie odbyła się przed sesją. Bardzo proszę o stanowiska komisji. Komisja Oświaty i Spraw Społecznych. Dziękuję. Komisja Kultury, Sportu i Bezpieczeństwa.
Za przyjęciem uchwały.
Dziękuję. Rozwoju.
4 osoby za przyjęciem, 2 osoby wstrzymały się od głosu.
Dziękuję. Infrastruktury.
Jednogłośnie za przyjęciem uchwały.
Budżetowa.
5 osób za, 1 wstrzymała.
Bardzo dziękuję za wypracowane stanowiska. Kto z koleżanek i kolegów chciałby zabrać głos? Bardzo proszę. Szczegółowe pytania padały dosłownie parę minut na wspólnej komisji, także mam nadzieję, że wszystko zostało wyjaśnione. Czy ktoś zgłasza uwagi co do treści lub formy uchwały? Przystępujemy do głosowania. Kto z koleżanek i kolegów radnych jest za podjęciem uchwały? Bardzo proszę o podniesienie ręki. 15 osób za przyjęciem. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? 2 osoby. Uchwała została podjęta przy 15 głosach za, 0 przeciw, 2 wstrzymujące. Na sali obrad w chwili głosowania było 17 radnych. Bardzo dziękuję. Przechodzimy do punktu czwartego. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności gruntowej na nieruchomości stanowiącej działkę ewidencyjną nr 168/2 z obrębu 0035,35 w Kobyłce. Bardzo proszę o wyświetlenie uchwały. Uchwała została wyświetlona. Panie burmistrzu, bardzo proszę o uzasadnienie.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, podjęcie uchwały jest niezbędne do tego, aby sfinalizować sprzedaż nieruchomości gminnej położonej przy działce, na której ustanawiamy służebność. Jest to działka przeznaczona w planie zagospodarowania przestrzennego pod drogę, ale na dzień dzisiejszy w ewidencji gruntów widnieje inny użytek. Jeżeli uchwała będzie podjęta, będzie w najbliższym czasie podpisany akt notarialny sprzedaży gminnej nieruchomości, która została wylicytowana w przetargu kilka tygodni temu.
Bardzo dziękuję. Bardzo proszę o stanowiska komisji. Komisja Oświaty. Komisja Kultury.
Przyjęciem uchwały.
Komisja Rozwoju.
Komisja jednogłośnie za przyjęciem.
Komisja Infrastruktury
Jednogłośnie za przyjęciem uchwały.
i Komisja Budżetowa.
Jednogłośnie za przyjęciem.
Bardzo dziękuję za wypracowane stanowiska. Czy ktoś z koleżanek i kolegów chciałby zabrać głos? Bardzo proszę. Ten projekt uchwały również był szeroko omawiany na wspólnej komisji dosłownie przed chwilą.
Czy ktoś zgłasza uwagi co do treści lub formy uchwały? Przystępujemy do głosowania. Kto z koleżanek i kolegów radnych jest za podjęciem uchwały? Bardzo proszę o podniesienie ręki. Jeszcze chwileczkę. 17 osób za podjęciem uchwały. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Również nie widzę. Uchwała została podjęta przy 17 głosach za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących. I przechodzimy do kolejnego punktu. Rozpatrzenie projektu uchwały zmieniającej uchwałę budżetową miasta Kobyłka na rok 2016. Bardzo proszę o wyświetlenie uchwały. Uchwała została wyświetlona. Pani skarbnik, bardzo proszę o uzasadnienie.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, zmieniamy treść uchwały budżetowej na 2016 rok. W paragrafie 15 po punkcie trzecim dodajemy punkt czwarty, który będzie upoważniał burmistrza miasta do dokonywania zmian w planie wydatków w ramach działu w zakresie wydatków inwestycyjnych jednorocznych bez możliwości wprowadzania nowych zadań czy rezygnacji z wykonywanych zadań wykonania zadań przyjętych już uchwałą Rady. Dodatkowo zmieniamy plan dochodów budżetu miasta zgodnie z załącznikiem nr 1 o kwotę 1 350 000. Zmieniamy plan wydatków budżetu miasta zgodnie z załącznikiem nr 2. Zwiększamy o kwotę 1 350 000. W związku z tymi zmianami zmienia się załącznik nr 3 do uchwały budżetowej oraz załącznik nr 8 do uchwały budżetowej w zakresie dochodów i wydatków dotyczących Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych i Gminnym Programie Przeciwdziałania Narkomanii oraz załącznik nr 10 do uchwały budżetowej na 2016 rok dotyczących dotacji udzielanych z budżetu miasta Kobyłka. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję pani skarbnik. Bardzo proszę o stanowiska komisji. Komisja Oświaty. Panie Paweł Potocki. Komisja Kultury.
Za przyjęciem uchwały.
Dziękuję. Komisja Rozwoju.
4 osoby za przyjęciem, 2 osoby wstrzymały się od głosu.
Komisja Infrastruktury.
Jednogłośnie za przyjęciem uchwały.
Komisja Budżetowa.
5 osób za, 1 wstrzymała się.
Bardzo dziękuję za wypracowane stanowiska. Kto z koleżanek i kolegów chciałby zabrać głos? Bardzo proszę. Czy ktoś zgłasza uwagi co do treści lub formy uchwały? Przystępujemy do głosowania. Kto z koleżanek i kolegów radnych jest za podjęciem uchwały? Bardzo proszę o podniesienie ręki.
14 osób za podjęciem uchwały. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? 3 osoby. Uchwała została podjęta przy 17 głosach, 14 głosach za, 3 wstrzymujące, 0 przeciw. Bardzo dziękuję.
Mogę? Tak? Przed tym ostatnim punktem?
Tak, bardzo proszę. Nie przewiduję tego porządek obrad, ale bardzo proszę.
Przepraszam, Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado. Oczywiście chciałem Państwu bardzo podziękować za dzisiejszą sesję, dlatego że to jest naprawdę bardzo ważne, że można na Państwa zawsze liczyć w sytuacji, kiedy jest coś potrzeba.
Tak myślałam.
I tak było tym razem, a tym bardziej, że w dzisiejszych czasach jest trudno dogodzić wszystkim, jeśli chodzi o terminy, więc raz jeszcze bardzo dziękuję Wysokiej Radzie i Pani Przewodniczącej za tak sprawną organizację. Chcę powiedzieć, że jest to dla nas bardzo ważne, dlatego że możemy pracować, nie odkładać zadań inwestycyjnych i możemy je realizować jeszcze w wakacje, nie czekając na sesję sierpniową czy wrześniową. Raz jeszcze bardzo Państwu dziękuję. Chcę, korzystając z głosu, zaprosić Państwa jeszcze do udziału we wszystkich uroczystościach związanych ze Światowymi Dniami Młodzieży w naszym mieście również. Już jutro w parafii Świętej Trójcy, w piątek zdaje się na Stefanówce, w parafii Świętego Kazimierza, w sobotę na Tarchominie w Warszawie, a w niedzielę w Łominie koncert wieczorny, również w imieniu tutaj sąsiadów zapraszamy. Także też bardzo Państwa proszę o udział w miarę możliwości w tych wydarzeniach. Wiem, że w Kobyłce będzie młodzież między innymi z Francji, Belgii, także Rumunii i też jeszcze z innych stron świata także. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie burmistrzu. Ja również jeszcze raz dziękuję koleżankom i kolegom radnym za mobilizację i fakt, że wakacje są. Jesteście tu państwo prawie w pełnym składzie. Bardzo dziękuję. Zamykam 23. sesję Rady Miasta Kobyłka.